Okej. Ja już posiadłem tą wiedzę. Cześć, witam wszystkich z tej strony Majki Derfini. Nadeszła ta pora, pora oddania swoich typów. Nadchodzi prawdziwe święto Counter-Strike'a, czyli długo wyczekiwany Major w Budapeszcie. Omówimy sobie najważniejsze typy. Mam za sobą kulę mocy, którą będę używać, by rozstrzygać sytuacje sporne. Dlatego mam nadzieję, że idziemy po diamentowy żeton w tym roku. Dobra, ale przejdźmy już do typów. Drużyny mogące powalczyć o 3-0. Myślę, że są trzy takie drużyny, choć pewnie na przestrzeni całego turnieju wyrosną nam jakieś czarne konie, ale główni pretendenci w tym momencie dla mnie to są Brazola oczywiście z Legacy, FaZe Clan oraz Bait. FaZe Clan po bardzo słabym ostatnim turnieju, gdzie przegrali dosyć sromotnie i na MOUZ, i na Virtus Pro, ale ja nie spisywałbym ich jednak aż tak szybko na straty, przynajmniej w tej fazie, ponieważ no przegrali na MOUZ, przegrali na Virtus Pro, ale te drużyny, które mogą ich tutaj czekać, nie są aż tak złe. Natomiast nie zrobię tego, ponieważ swój pierwszy mecz grają oni na Lynn Vision. Myślę, że Chińczycy mogą zostać takim zaskoczeniem tego turnieju, mimo że nie prezentują w tym momencie dobrej formy. No to ja stawiam FaZe na 3-1, 3-2. Myślę, że Chińczycy mogą wziąć ich pod skórkę, mogą zwyciężyć tą best of jedynkę. Wierzę w nich, a nawet jeśli tego nie zrobią, to w meczu na 2-0 FaZe Clan zmierzy się z B8 i ja tutaj obstawiam B8. Przynajmniej tak mi wyszło z symulacji oczywiście, że FaZe Clan zmierzy się z B8. No i zostaje nam trzecia drużyna, która była w tym gronie, czyli Legacy, których dam tutaj na 3-0. I przejdźmy już do tych drużyn, których nie jestem aż tak bardzo pewien. Pójdźmy patriotycznie, liczymy na dobry występ Polaka, czyli Kasperskiego w barwach Ninjas in Pyjamas. Szczerze nie zdziwi mnie to bardzo, jak odpadną, natomiast patriotyzm to patriotyzm. Lokuję ich tutaj następną drużyną. No właśnie, to Vision, o którym mówiłem. Wierzę w nich, naprawdę mam nadzieję, że mnie nie zawiodą, że chociaż w tym stage drugim się pojawią. No i zostały nam trzy spoty, o których myślę walka będzie zażarta, ale postawię tutaj na FlyQuest z Australii. Myślę, że są w stanie pokazać dobrego CS-a, myślę, że naprawdę prezentują ciekawą grę, szczególnie po stronie Terro. No i teraz tak. Gamer Legion, Parivision albo Fnatic. Tutaj nie wierzę w jakieś zaskoczenie z NA typu M80, choć NRG może zaskoczyć, natomiast obstawiam 2-3 jednak NRG. Nie dadzą rady. Następną drużyną, którą wytypuję do awansu, jest Parivision. Myślę, że doświadczony Jame pociągnie ich do awansu. Jedyną obiekcją, którą posiadam, jest to, że brakuje im meczów na tier 1, tier 2 drużyny, więc kto wie, czy jak nie pojawi się cięższy przeciwnik pokroju Base czy FaZe, czy nie wysypią się. Ale mimo wszystko wierzę w nich, postawię ich tutaj do awansu.
No i zostało Gamer Legion oraz Fnatic, dwie drużyny, bardzo shaky. Nie jestem ich pewny w ogóle, nie zdziwiłbym się, jakby dwie odpadły tak naprawdę. Gamer Legion potrafią jakieś tam mapy urwać dobrym drużynom, ale też potrafią serie, które powinni wygrywać, no ostro przegrywać, dlatego totalnie nie jestem pewien tych dwóch drużyn, więc myślę, że wspomogę się kulą mocy, która no nie myli się, słuchajcie, nie myli się, jak kula zadecyduje, to tak na pewno będzie. Dlatego już przejdę do całego procesu. Okej. Ja już posiadłem tą wiedzę i z miłą chęcią się z wami z nią podzielę. To będzie Gamer Legion jednak, mimo wszystko przejdą. Jestem stuprocentowo pewny po tym, co kula mi tutaj przekazała. Głównym pretendentem do 0-3 jest na pewno Red Canids. Brazole myślę, że nie pokażą nic na tym majorze. Chciałbym się mylić, ale nie wierzę w was i w sumie to nie chciałbym się mylić, bo zależy mi na diamentowym coinie, więc zróbcie to 0-3. No i teraz tak, pozostawiam ten wybór drugi, pozostawiam ten spot drugi do 0-3 pomiędzy Reratom a The Hans. Widziałem na HLTV, że te drużyny dwukrotnie grały ze sobą best of trójki, raz zwycięsko wychodziło Reratom, raz zwycięsko wychodzili Mongołowie, dlatego to jest czysty strzał, rzut monetą, choć w sumie nie musi to być czysty strzał, bo przecież mamy kulę mocy, której nie zawaham się użyć. Okej. Szczerze, nawet kula mocy nie jest pewna tego wyniku, ale postawię na Mongolian. Ja sejwuję moje piki. Jeżeli coś bym zmieniał, no to na pewno napiszę wam w przypiętym komentarzu. Idziemy po diamentowy żeton. Szanse oceniam na 7%. I tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.